Cześć moi drodzy, witajcie. Mamy nowe przecieki dotyczące odcinka 74. Prawdopodobnie są to oficjalne przecieki. Boom wypowiedział się na temat przyszłości tego odcinka i co tam się wydarzy, a także tego, co się wydarzy i rzeczy związanych z tytanami. Także zapraszam serdecznie, zostawcie ten lajka, ten odcinek będzie naprawdę interesujący, jeżeli chcecie się coś dowiedzieć nowego o nadchodzącym odcinku. Także zapraszam oglądać do końca. Lecimy z tym, słuchajcie, i jak pamiętacie, czekamy na odcinek 74. Nie wiemy, czy będzie podzielony na części. Jak widzicie, odcinek wyszedł 10 maja, dzisiaj jest 17, czyli mija siódmy dzień, na który czekamy. Myślę, że tak 10-11 dni będziemy czekać, czyli odcinek prawdopodobnie pojawi się, no dzisiaj jest piątek, czyli mamy ósmy dzień, to jest sobota, potem mamy niedzielę, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, prawdopodobnie dostaniemy nowy odcinek, jeżeli tak by można było to liczyć. Mam nadzieję, że będzie to szybciej, ale raczej nie będziemy na to nie ma co oczekiwać, bo Boom raczej jak coś robi, to robi to wolniej niż szybciej. Natomiast to może się miło zaskoczymy. Lepiej się, słuchajcie, miło zaskoczyć niż niemiło i przykro zawieść, prawda? Natomiast no wszystko wskazuje na to, że odcinek jest w trakcie, Boom cały czas siedzi w Source Makerze, tworzy film i ten 74. odcinek jest prawdopodobnie tym jednym z tych najważniejszych, które powinniśmy obejrzeć i w ogóle sam Boom robi na to niezwykły hype na ten odcinek, że on będzie mega ważny. Sam to powtarzał zresztą, przecież w przeciekach poprzednich mieliśmy te cyfry 74 i wszyscy na to czekają, co się tam wydarzy. Prawdopodobnie, słuchajcie, dojdzie do... I tutaj właśnie porozmawiamy sobie o tym nowym przecieku. Ja go wam zaraz pokażę, bo zrobiłem screena z tego, także teraz wam się ukaże na ekranie właśnie ten przeciek. No i moi drodzy, niestety zła informacja, to może powiększę, żebyście widzieli. One More Animator jest to jeden z twórców, którzy robi fanmade'owe Skibidi Toilet. Zapytał się Booma, czy gdzie w ogóle ci tytani podążają i tutaj mowa oczywiście o tytanie kamerze i tytanie głośniku, czy idą się naprawić, czy po prostu idą gdzieś w jakieś nieznane dotąd miejsce. I DaFuq Boom odpowiedział mu They finna fight, czyli to wychodzi na to, że będą dalej walczyć z G-Manem, czyli oni dalej lecą do G-Mana, co jest totalnie głupie i moim zdaniem, no nie wiem, to chyba to jest na siłę robione. Jeżeli ten przeciek jest oczywiście prawdziwy, o tym jeszcze się wypowiem. Natomiast słuchajcie, no tutaj Boom odpisał, że to nie jest jakby wiadomość poufna, można się tym dzielić z innymi, także Sytuacja, w której oni tutaj idą walczyć dalej z G-Manem, jest totalnie bez sensu, ponieważ, no wiecie, oni są tak zniszczeni, szczególnie Tytan Głośnik, że po prostu nie wytrzymają tego i powinni zostać naprawieni i dostać jakieś ulepszenia, inaczej to się źle skończy, przynajmniej dla jednego z tych tytanów. Natomiast swoją drogą wydaje się, że Boom to po prostu robi na siłę, żeby jeden z tytanów został zniszczony i żeby seria nabrała większej dramaturgii, więc prawdopodobnie jest to po prostu na siłę, bo to, wiecie, fajnie jakby te postacie też wykazywały się jakąś taką inteligencją, bo tak jak G-Man zawsze ucieka, gdy nie ma już możliwości, wie, że jego szanse są marne, to on ucieka po prostu, natomiast tu tytani prom do przodu, nie przejmują się niczym, co jest totalnie głupie. Chyba jedna moment był, że zwykły, nieulepszony tytan kamera uciekł, po prostu odleciał, został uszkodzony w szorcie, pamiętacie tę wersję. Natomiast tutaj no to jest totalna głupota, jeżeli to jest prawda, bo tutaj jeszcze się nad tym zatrzymamy. Właśnie Data Bio zrobiła film na ten temat, natomiast słuchajcie, wychodzi na to, że jeżeli chodzi o to, to wywiązała się drama między Data Bio a właśnie One More Animatorem. Data Bio zarzuca mu to, że po prostu, że oszukuje i że to są fejkowe screeny. On znowu twierdzi, że to nie jest fake i ma na to dowody, zresztą je pokazał. Natomiast zarzuca właśnie Data Bio, że oszukuje, robi clickbaity i ona się nie odezwała do Booma. Tak naprawdę ona, bo nie wiemy, czy to jest on, czy ona, to sztuczna inteligencja robi te filmy, znaczy robi człowiek, a gada sztuczna inteligencja, więc nie wiemy, czy to jest kobieta, czy mężczyzna. Natomiast tutaj ona właśnie, no nie wiem, komu ufać w tej dramie, niestety nie wypowiem się na ten temat, natomiast będę czekał, jak się sytuacja rozwinie, bo sam Boom powinien oficjalnie powiedzieć, które rzeczy są prawdziwe, a które nie, ponieważ to uderza w społeczność i robią się takie toksyczne rzeczy w społeczności Skibidi Toilet, więc moim zdaniem Boom powinien się oficjalnie wypowiedzieć gdzieś na Twitterze albo gdzieś, żebyśmy po prostu się dowiedzieli, kto mówi prawdę z tych wszystkich tutaj youtuberów. Natomiast ja obecnie przekazałem wam te przecieki i tak jak mówię, na razie nie są to oficjalnie potwierdzone rzeczy. Zobaczymy, jak ta drama się tutaj rozwinie. Jak kto mówi prawdę, mam nadzieję, że Boom to potwierdzi i będziemy wszystko wiedzieli jak na dłoni. Natomiast jeżeli chodzi, słuchajcie, o takie reakcje na filmy innych youtuberów, które robią analizy, to zapraszam was na kanał Brod Reaguje 2. Link macie w przypiętym komentarzu. Tam właśnie komentuję, robimy takie komentary właśnie tych filmów, teorii od youtuberów tych filmów, więc jeżeli ktoś chce być na bieżąco z takimi filmami, to zapraszam na ten drugi kanał. Tutaj rzadko coś takiego robię, chyba że jak jest naprawdę bardzo ciekawy temat, bo wiem, że nie lubicie też niektórzy. Natomiast przejdźmy teraz do waszych teorii. Zaczniemy od teorii z Discorda, na którego was bardzo serdecznie zapraszam. W opisie macie link do mojego Discorda. Kub Mik. Moja teoria w 74 odcinku. Dowiemy się, gdzie TV Man teleportował się i będzie to samo co w 47, czyli że pułapka, ale tytani przyjdą i wtedy zginie Speakerman, a TV Man teleportuje kameramana do bazy. Wydaje się, że ta teoria jest całkiem prawdopodobna, zważywszy na to, że dostaliśmy ten przeciek, jeszcze nie wiemy, czy prawdziwy, natomiast jest to tożsame z tym, co właśnie Boom niby powiedział. No zobaczymy, jak się historia dalej potoczy. Dziękuję ci bardzo za tą teorię i wbijajcie na Discorda. Teraz oczywiście przejdziemy sobie do waszych komentarzy z odcinków. Moim zdaniem ten fioletowy TV Man to Plunger TV Man. No, na pewno jest to odpowiednik elitarnych wersji kamer, czy głośników, czy TV Manów, bo jak pamiętacie, ja zawsze mówiłem, że jakby TV Mani nie mają męskiej wersji elity, więc teraz już się pojawiła. Skibidi Toilet najgorsze jest, oglądają to tylko dzieci, ADHD. <laughs> Tak szczerze, nawet tego nie polajkuję. Już wielokrotnie o tym na ten temat mówiłem. Ta seria zdecydowanie nie jest dla dzieci. Nie wiem, dlaczego ludzie tak myślą. Dlaczego myślisz, że Tytan Speakerman zginie, skoro Boom może nas okłamać? Boom, jeżeli chodzi o... Ja już to mówiłem kiedyś na odcinku. Boom, jeżeli chodzi o czas, kiedy wyjdzie odcinek, to czasami trzeba brać jego słowa z przymrużeniem oka. Natomiast jeżeli on mówi coś o fabule Skibidi Toilet, to 100% zawsze było prawdy w tym, co powiedział, więc tutaj biorę jego słowa za pewnik, chociaż może z biegiem czasu w jakiejś ostatniej chwili się rozmyślić, no nie wiem. Po tym, co dostaliśmy te przecieki, no to wygląda na to, że jednak Tytan Głośnik tego wszystkiego nie przeżyje. Ja myślę, że ten nowy Astro zaatakuje G-Mana i będzie pokazane, gdzie Astro Toilet bez upgrade będzie pokazywane, jak toilety ulepszają go. Pozdrawiam. Zaatakują G-Mana. No być może zobaczymy w końcu bazę Astro Toilet i naukowca Astro, bo to jest też mega istotne. Ej, kto to ten taki inny TV Man? To jest elitarny. To jest elitarny. Brod, ja mam nadzieję, że odcinek 7.4 wyjdzie w niedzielę, bo wtedy mam komunię, lajkujcie, żeby widział. Wszystkiego dobrego, jeżeli będziesz miał komunię, natomiast wydaje się, że to będzie czwartek albo środa w przyszłym tygodniu. Brod, widziałeś w odcinku 49 na końcu i było słychać dźwięk tytana kamery. W 49? Zaraz sprawdzimy. To jest tutaj. No, można powiedzieć, że to był jego dźwięk. W sumie masz rację.